Rozdział pierwszy. Narodziny trzeciej strony. Laboratorium nie miało okien. Nie dlatego, że brakowało światła, lecz dlatego, że nikt nie chciał, by to, co działo się w środku, miało kontakt ze światem zewnętrznym. Betonowe ściany tłumiły dźwięk, a stalowe drzwi były grubsze niż pancerz wojskowego transportera. Każdy element tego miejsca podporządkowano jednemu celowi – kontroli. Na środku sali stała kapsuła. Wypełniał ją gęsty, mętny płyn, w którym coś powoli się poruszało. Nie walczyło. Nie próbowało uciekać. Dryfowało spokojnie, jakby czekało na właściwy moment. Czujniki migotały, a wykresy na ekranach pokazywały parametry, których nie dało się jednoznacznie sklasyfikować. Stabilność utrzymana, odezwał się technik. Integracja przekroczyła 90%. Dowódca projektu stał za szybą obserwacyjną nieruchomo. To nie był eksperyment, który można było powtórzyć. To była próba stworzenia czegoś, co nie miało prawa istnieć. Ludzie uczyli się szybciej, niż ktokolwiek przewidywał. Zbierali krew z pól bitew, analizowali nagrania walki i reakcje bólu. Wiedzieli, co wzmacnia wilkołaki. Wiedzieli, co spowalnia wampiry. Każda słabość została zapisana i połączona w jeden projekt. Nie chcieli kolejnego potwora. Chcieli lepszej wersji. Projekt nazwano roboczo trzecią linią. Kapsuła zasyczała cicho. Mechanizmy zwolniły blokady, a płyn spłynął na metalową podłogę. Ciało osunęło się ciężko na platformę. Przez chwilę było nieruchome. Potem palce drgnęły, klatka piersiowa uniosła się gwałtownie, a pierwszy oddech zabrzmiał nienaturalnie. Jakby organizm dopiero uczył się, że oddychanie jest konieczne. Aktywność neurologiczna, szepnął ktoś. Świadomość potwierdzona. Istota otworzyła oczy. Nie świeciły jak oczy wilkołaka, ani nie paliły czerwienią jak oczy wampira. Były ciemne, skupione, pozbawione instynktu. Patrzyły, jakby od razu analizowały otoczenie. Kilometry dalej Alvar zatrzymał się gwałtownie. Przez wilkołaki przeszedł zimny, obcy impuls. Nie zapach, nie dźwięk. Rozpoznanie. To coś nas czuje, warknął. W ruinach miasta Serat poczuł to samo. Jego cień poruszył się niezależnie, a wampir po raz pierwszy od setek lat poczuł niepokój bez imienia. W laboratorium istota podniosła się powoli. Jej ruchy były zbyt płynne jak na pierwsze przebudzenie. Spojrzała na ludzi stojących za szybą obserwacyjną i przechyliła głowę, jakby ich badała. Czy reaguje na polecenia? Zapytał ktoś cicho. Istota zrobiła krok do przodu. Metal pod jej stopą zgiął się jak cienka blacha. A potem uśmiechnęła się. Nie jak wilkołak. Nie jak wampir. Jak ktoś, kto właśnie zrozumiał, że nie został stworzony po to, by słuchać. I w tej samej chwili stało się jasne, że wojna krwi naprawdę się skończyła.
Bo narodziła się trzecia strona i nie była po niczyjej stronie. Rozdział drugi. Pierwsza ucieczka. Alarm nie był głośny. Był niski, pulsujący. Jakby laboratorium samo bało się zwrócić na siebie uwagę. Czerwone światło przesuwało się po ścianach wolno, hipnotycznie. Ekrany zaczęły migotać, a wykresy, które jeszcze chwilę wcześniej były stabilne, nagle rozpadły się w chaos. Reakcja niezgodna z protokołem, powiedział technik. Nie reaguje na bodźce kontrolne. Istota stała nieruchomo na środku sali. Jej klatka piersiowa unosiła się spokojnie, jakby sytuacja jej nie dotyczyła. Oczy przesuwały się po pomieszczeniu, rejestrując każdy detal. Kamery, drzwi, ludzi. Uczyła się. Zabezpieczyć obiekt, padł rozkaz. Pierwszy impuls uderzył w ciało istoty jak niewidzialny młot. Każdy inny organizm powinien paść na ziemię. Ona tylko drgnęła. Przechyliła głowę, jakby analizowała źródło bólu. Drugi impuls był silniejszy. Metalowe uchwyty na ścianach zadrżały, gdy istota zrobiła krok do przodu. Niegwałtownie, bez paniki, z precyzją, która nie pasowała do nowonarodzonego bytu. Ona się adaptuje, wyszeptał ktoś. Za późno. Istota ruszyła. Pierwszy człowiek nie zdążył nawet krzyknąć. Uderzenie było krótkie, czyste. Ciało uderzyło o ścianę z suchym trzaskiem. Drugi strzał padł w panice. Trzeci w pustkę. Istota poruszała się szybciej niż pozwalały na to ludzkie reakcje. Drzwi bezpieczeństwa zaczęły się zamykać. Nie zdążyły. Metal wygiął się pod naciskiem dłoni. Zawiasy pękły jak cienka blacha. Istota przeszła przez przejście, zostawiając za sobą ciszę, krew i rozbite ekrany. Obiekt opuścił strefę, krzyczał ktoś w komunikatorze. Powtarzam, obiekt opuścił strefę. Kilometry dalej Alvar zawył nagle, jakby coś rozdarło mu wnętrzności. Wilkołaki wokół niego padły na kolana. Przez ich krew przeszła fala bólu i czegoś jeszcze. Strachu. To się porusza, wyszeptał. I nie ucieka. Ono idzie. W ruinach miasta Serat poczuł nagłe szarpnięcie. Jakby ktoś pociągnął za niewidzialną nić. Cień przy jego stopach wydłużył się nienaturalnie. To nie jest polowanie, powiedział cicho. To zapowiedź. W laboratorium dowódca projektu patrzył na znikające sygnały bez emocji. Zamknąć obiekt jako aktywny, powiedział. Rozpocząć procedurę śledzenia. Na ekranie pojawiła się jedna linia. Status trzecia linia, w terenie. A tej nocy stało się jasne, że ludzkość popełniła pierwszy błąd. Nie wypuściła broni. Wypuściła coś, co samo wybierze cele. Rozdział trzeci. Polowanie bez zasad. Uderzyło pierwsze miasto. Nie było syren.
Nie było ostrzeżenia. Monitoring zgasł jednocześnie w trzech dzielnicach, a kamery zarejestrowały tylko rozmytą sylwetkę poruszającą się szybciej, niż system był w stanie analizować. Jedna sekunda obrazu. Potem cisza. Pierwszy patrol zniknął bez sygnału alarmowego. Drugi zdążył oddać strzał. Ciała znaleziono rozrzucone na parkingu podziemnym. Pancerze zostały zmiażdżone, jakby ktoś zwinął je w dłoniach. Nie było śladów walki, tylko ślady ruchu, krótkiego, brutalnego, precyzyjnego. To nie jest chaos, powiedział dowódca operacji. To selekcja. Istota nie uciekała. Ona testowała teren. Kilka kilometrów dalej stado wilkołaków poczuło impuls tak silny, że kilku z nich runęło na ziemię. Alvar zerwał się pierwszy. To idzie w naszą stronę, warknął. I nie poluje jak człowiek. Nie zdążyli się przygotować. Z ciemności wypadła sylwetka, uderzając w pierwszego wilkołaka z siłą tarana. Ciało poleciało kilka metrów dalej, łamiąc drzewa jak zapałki. Drugi skoczył z boku. Został złapany w powietrzu i rzucony o ziemię, zanim zdążył zadać cios. Rozproszyć się! Ryknął Alvar. Za późno. Istota poruszała się między nimi jak błysk. Każdy ruch był decyzją, każdy cios eliminacją. Nie było furii. Nie było instynktu. Tylko wydajność. Wilkołaki zaczęły ginąć. W ruinach miasta wampiry ruszyły niemal w tym samym momencie. Serat poczuł szarpnięcie. Jakby coś przecięło niewidzialną nić łączącą ich istnienia. To nie jest nasz wróg, powiedział. To następca. Istota wpadła w ruinę jak pocisk. Beton eksplodował, a cień poruszył się szybciej niż światło reflektorów. Dwóch wampirów zniknęło, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Trzeci próbował uciec, nie zdążył. Wycofać się, krzyknął Serat. Tym razem istota zatrzymała się. Stała pośrodku zniszczeń, oddychając spokojnie. Spojrzała na wampiry. Potem uniosła głowę, jakby nasłuchiwała czegoś dalej. Satelity. Drony. Ona wiedziała, że jest obserwowana. Kilometry dalej w centrum dowodzenia zapadła cisza. Potwierdzenie kontaktu z wszystkimi rasami, odezwał się analityk. Obiekt eliminuje cele niezależnie od przynależności. Dowódca zacisnął szczękę, czyli straciliśmy kontrolę. Na ekranie migał jeden komunikat. Trzecia linia samodzielna. Istota ruszyła dalej, nie uciekając, nie kryjąc się, jak coś, co właśnie zrozumiało, że cały świat jest polem testowym. A tej nocy wilkołaki, wampiry i ludzie po raz pierwszy zgodzili się w jednym. To nie była już wojna. To było wymieranie. Rozdział 4. Ofensywa. Nie było już odwrotu. Rozkaz poszedł jednocześnie na wszystkich poziomach. Satelity zmieniły pozycję, drony zeszły niżej, a jednostki uderzeniowe ruszyły w teren bez czekania na potwierdzenia.
Miasto zostało podzielone na strefy, las odcięty pierścieniem ognia i technologii. To nie była akcja ratunkowa. To było czyszczenie. Cel nie do przejęcia. Padło w centrum dowodzenia. Priorytet neutralizacja. Rakieta uderzyła w ruinę, w której jeszcze chwilę wcześniej poruszała się trzecia linia. Eksplozja rozdarła noc. Beton wystrzelił w powietrze, a fala uderzeniowa powaliła drzewa na skraju lasu. Przez sekundę zapadła cisza. Trafienie potwierdzone, powiedział ktoś. Za wcześnie. Z dymu wyszła sylwetka. I nie biegła. Nie uciekała. Szła. Drugi pocisk eksplodował bliżej. Trzeci rozerwał ziemię pod jej stopami. Istota zniknęła na moment w chmurze ognia i kurzu. Po czym wyskoczyła pionowo, lądując na dachu pojazdu dowodzenia. Metal zapadł się pod jej ciężarem. Kontakt! Kontakt bezpośredni. Za późno. Pojazd został rozerwany od góry. Krzyk urwał się nagle, jakby ktoś wyłączył dźwięk. Trzecia linia skoczyła dalej, przecinając strefę ostrzału jak pocisk artyleryjski. Drony spadały jeden po drugim, chwytane w locie i miażdżone w dłoniach. W lesie wilkołaki poczuły falę ciepła. To idzie przez wszystko, ryknął Alvar. Nie zatrzyma się. Stado rzuciło się do ucieczki, ale nie wszyscy zdążyli. Jednego z nich trzecia linia dopadła w biegu. Nie było walki. Był jeden ruch, jedno pęknięcie, jeden trup. Rozproszyć się, wrzasnął Alvar. Ale rozproszenie nie miało znaczenia. W ruinach miasta wampiry również znalazły się pod ostrzałem. Nowa broń emitowała impulsy, które paliły ich ciała od środka. Cienie rwały się niespokojnie, a starsze istoty zaczęły tracić kontrolę. To już nie jest polowanie, syknął Serat. To egzekucja. I wtedy stało się coś, czego nikt nie przewidział. Trzecia linia zatrzymała się pomiędzy wszystkimi strefami. Pomiędzy ludźmi, wilkołakami i wampirami. Spojrzała w niebo. W satelity. W drony, w świat. Jakby podjęła decyzję, obiekt zmienia zachowanie, odezwał się analityk. Rezygnuje z ucieczki. Co robi? Zapytał dowódca. Na ekranach pojawiły się nowe dane. Energia rosła gwałtownie. Temperatura, ciśnienie, pole, którego nie potrafili sklasyfikować. Ona prowokuje, wyszeptał ktoś. Chce, żebyśmy strzelili wszyscy naraz. Dowódca zawahał się przez ułamek sekundy. Ogień! Niebo zapłonęło. A w chwili, gdy pierwsze pociski spadły, trzecia linia uniosła głowę i ryknęła. Dźwiękiem, który nie był ani ludzki, ani zwierzęcy. Fala uderzeniowa przeszła przez miasto i las jednocześnie. Wilkołaki padły na ziemię. Wampiry krzyczały. Ludzie tracili przytomność. A gdy kurz opadł, trzeciej linii nie było. Zniknęła. I wszyscy wiedzieli jedno. Jeśli wróci, nikt nie będzie gotowy. Rozdział 5. Błąd, którego nie da się cofnąć.
Noc nie wróciła do normy. Nie było eksplozji. Nie było pościgu. Była cisza, która rozlała się po mieście i lesie jak choroba. Dym opadał powoli, a światła awaryjne migotały nad zniszczeniami. Trzeciej linii nie było. Zniknęła dokładnie w chwili, gdy powinna była umrzeć. Potwierdzić eliminację, padł rozkaz. Czujniki milczały. Satelity nie wykrywały ruchu. Drony wracały z pustymi zapisami. Jakby coś usunęło się z samego systemu obserwacji. Brak śladu, odezwał się analityk. Jakby obiekt przestał istnieć. Dowódca spojrzał na ekran długo, zbyt długo. Nie przestał, powiedział w końcu. On się nauczył. W lesie wilkołaki zbierały rannych. Wielu nie wstało. Alvar stał pośrodku zniszczeń, czując w powietrzu zapach, który nie należał ani do człowieka, ani do wampira, ani do nich samych. To coś nie walczyło, powiedział cicho. Ono sprawdzało. Wilkołaki zrozumiały to za późno. Trzecia linia nie przyszła ich zniszczyć. Przyszła zmierzyć opór. W ruinach miasta wampiry liczyły straty. Starsi milczeli. Młodsi patrzyli na zniszczenia z czymś, co pierwszy raz przypominało strach, którego nie dało się zagłuszyć gniewem. My nie jesteśmy już drapieżnikami, powiedział Serat. Jesteśmy zmienną w równaniu. Kilometry dalej, poza strefami walk, trzecia linia stała na wzgórzu. Miasto migotało w dole jak otwarta rana. Istota oddychała spokojnie. Jej ciało było nienaruszone. Umysł aktywny. Nie uciekła. Nie ukrywała się. Ona wybrała moment. W centrum dowodzenia zapalił się nowy komunikat. Nie alarm. Nie ostrzeżenie. Raport. Status. Obiekt niezneutralizowany. Wnioski. Projekt przerósł założenia. Rekomendacja. Faza globalna. Dowódca zamknął raport jednym ruchem. Świat nie może się o tym dowiedzieć, powiedział. Ale było już za późno. Pierwsze nagrania krążyły w sieci. Rozmazane sylwetki, krzyki, fragmenty walki. Coś, czego nie dało się wytłumaczyć ani wymazać. Ludzie zaczęli zadawać pytania. A pytania szybko zmieniają się w strach. Trzecia linia spojrzała na niebo, gdzie poruszały się satelity. Po raz pierwszy od narodzin poczuła coś nowego. Nie gniew, nie ciekawość, ciel. I wtedy stało się jasne, że wojna krwi naprawdę się skończyła, bo zaczęło się coś gorszego. Świat, który przez wieki nie chciał wierzyć w potwory, właśnie zaczął je widzieć.